Kultura jest dla nas ważna. Dlatego już od 30 lat wspieramy i promujemy kulturę we wszystkich jej odmianach. Wierzymy, że jest źródłem inspiracji i jedną z najlepszych inwestycji. Początki naszego mecenatu oparliśmy na klasyce. Przez pierwsze 10 lat wspieramy kulturę wysoką i tradycyjną. Nawiązujemy pierwsze długofalowe relacje. Rozpoczynamy współpracę z Muzeum Narodowym w Gdańsku i przez kolejne 25 lat wspieramy jego inicjatywy. W kolejną dekadę mecenatu wkraczamy z jedną z najważniejszych nagród za twórczość artystyczną. Wspólnie z Polską Fundacją Kultury ustanawiamy Złote Berło. Jako mecenas kultury jesteśmy już zauważalni, a nasze starania docenia Ministerstwo Kultury. W nowym stuleciu stajemy się mecenasem 360 stopni i promujemy sztukę już w niemal wszystkich jej formach. Wspieramy wydarzenia lokalne i te o ogólnopolskim zasięgu. Jest to dekada kultury dostępnej dla wszystkich. Poszukujemy ciekawych wydarzeń w mniejszych miastach i w 2002 roku zaczynamy wspierać nasz pierwszy festiwal muzyczny. W ramach upowszechniania kultury na masową skalę rozpoczynamy dziesięcioletni projekt z Telewizją Polską, cykl Perły Millennium. Pierwszym wydarzeniem cyklu jest produkcja spektaklu Hamlet Williama Szekspira w Kopalni Soli w Wieliczce. Mecenatem obejmujemy również ogólnopolski konkurs wokalny.
Fundacja Okularnicy imienia Agnieszki Osieckiej miała szczęście przez ponad 10 lat współpracować z Bankiem Millennium i cieszę się, że przez te wszystkie lata podzielaliśmy te same wartości, że kultura może się podobać, że może przyciągać szeroką publiczność i myślę, że Bank Millennium czuje to.
2006 rok jest dla nas przełomem i początkiem wielkiej przygody ze sztuką filmową. Zaczynamy wspierać Festiwal Filmów Dokumentalnych Millennium Docs Against Gravity, który do dziś jest naszym flagowym przedsięwzięciem w zakresie działań na rzecz kultury. Konsekwentnie kontynuujemy naszą misję promowania kultury dostępnej dla wszystkich. Kultury w lokalnych społecznościach i mniejszych miejscowościach. Trzecia dekada mecenatu to innowacje i nowe technologie, które są częścią naszego DNA i których poszukujemy w sztuce.
Od 2011 roku Bella Skyway Festival realizuje dzięki wsparciu banku niezwykłe instalacje. Jeden z najważniejszych festiwali światła w Europie, jeden z tych najbardziej magicznych. Dzięki współpracy z Bankiem Millennium mamy możliwość sięgać po te najciekawsze artystyczne przedsięwzięcia, ściągać do Torunia najciekawszych artystów. Projekty bez pomocy Banku Millennium nie mogłyby się zdarzyć, a tak zdarzyły się i cieszyły setki tysięcy widzów.
Angażujemy się w odważne i oryginalne projekty.
Bank Millennium wspiera festiwal Sacrum Profanum, który jest festiwalem muzyki współczesnej, ale również eksperymentalnej. Bank Millennium jest partnerem długofalowym, który wspiera, ale nie ingeruje w program festiwalu.
Nasza współpraca, która rozpoczęła się w 2006 roku, bardzo owocnie się rozwijała. Doszliśmy do wniosku, że należy ją jeszcze pogłębić i dlatego właśnie od 2015 roku Bank Millennium stał się tytularnym mecenasem festiwalu. Nasz festiwal aktualnie jest jednym z największych festiwali filmów dokumentalnych na świecie. Długa współpraca i zrozumienie doprowadziły do wielkiego sukcesu.
Jako wierny partner kultury w roku jubileuszowym zaczynamy nowe projekty i zapraszamy do kulturalnej podróży z nami.